Witam was w kolejnym odcinku, ale daje słońce. No ja mam cały czas miny jak, jak głupek, bo nie mogę otworzyć oczu. Jest taki upał i tak słońce daje po, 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 po ślepiach. Co tutaj się podziało? No przejechałem dosyć daleko do jednego ze słynnych mostów w Chorwacji, w kierunku Dubrownika. Już jestem praktycznie pod Dubrownikiem, bardzo blisko. No i podróbka Odyna do mnie przyjechała. Dodatkowo to rano się budzę i obok mnie leży fotelik. No, nie wiem, co to ma <laughs> znaczyć, z okularami jeszcze. Ktoś chyba robi porządek w aucie, wyłożył i tyle. E, ja sobie tutaj ogarniam wszystko, w sensie, montowałem film. E, teraz się renderuję, więc robię sobie porządek, bo tak to jak montuję film, wszystko tylko przerzucam, żeby sprzątać podczas renderu, żeby ten czas by był wspólny. I problem jest z Mazdą. Mianowicie coś w niej kwiczy. No i nie mam pojęcia, co to. Teoretycznie może to być kilka rzeczy, ale najdziwniejsze jest to, że dzieje się to po odpuszczeniu gazu, jak jadę. I to wskazuje na łożyska w auku atakującym w skrzyni, co nie jest dobrym, dobrą rzeczą. Bardzo dziwne te piski są, nie, nie umiem dojść, skąd one, one dochodzą. Wiecie co? Nie ma sensu się doszukiwać tego piszczenia. O, no i znowu zaczęło. Próbowałem. Eee, nie znalazłem. Jak się coś rozwali, to wtedy będę myślał, jak to naprawić, bo to piszczenie mi niewiele da. No, mam wrażenie, że to wydech piszczy na łączeniu. Mam też czasem wrażenie, że to sprzęgiełko od klimy piszczy. No jest masa takich dziwnych popiskiwań z Mazdy, związanych głównie z wiekiem samochodu. A, no i jeżdżę sobie z tymi moimi moskitierami. Nie chce mi się ich każdej nocy ściągać i zakładać. Nie przeszkadzają w niczym, jadę sobie z tym. Ja szybko nie jeżdżę. Jakbym szybko jechał, to pewnie by wpadały w wibracje. Nie mam też zasłonki na okna, tylko mam zwykłe prześcieradło. No sprawdza się to, to po co będę kombinował, wiecie. To jest i tak ostatni wyjazd Mazdy, chociaż to jest trzeci ostatni wyjazd Mazdy, więc różnie może być. Teraz jadę na jedną z ładniejszych plaż w okolicy Orebicia. Jest tam piaszczysta plaża, jest tam parking z tego co pamiętam. I idę tam do wody. Ostatnio tam byłem przejazdem, ale do wody nie wszedłem. A teraz sobie wejdę. Dzisiaj jest taki dzień e, ogarniania, dzień taki przechodni, bo jutro planuję grubszą akcję i dzisiaj e, to jest tylko taka zapchaj dziura. Ale no, co mam robić? Siedzieć w aucie w upale? Jadę poszukać, pozwiedzać, popatrzeć. E, jest ten ładny most, są ładne widoki. Dlatego teraz leci timelapsik z podróży.
To dziadostwa, próbuję w ogóle wypatrzeć te robaczki, gdzie one siedzą, te cykady. Ale ich w ogóle nie widzę. Jakie to jest głośne. Udało mi się zaparkować. I to nawet w cieniu, także jestem mega zadowolony. Nie jest jakoś super blisko od plaży. Tam dalej sobie chyba lokalsi blokują e, takimi, no sami widzicie, drewienkami. Natomiast tu nie było tych drewienek przy tym drzewie, przy tym, gdzie jest lekko naderwany asfalt. No i sobie tutaj postanowiłem, pozwoliłem sobie tutaj stanąć. Znaków zakazu nie ma, a tam już widać tą piękną plażę. Czemu ja wtedy tu nie wszedłem do wody? Nie mam pojęcia, ale dzisiaj wejdę. E, film mi się wysyła, telefon został w samochodzie, dlatego idę jeszcze bez sprzętu, idę po prostu zobaczyć tą plażę, e, zobaczyć, jak to wygląda. Wrócę, akurat mi się film prześle, no i co? I, i będę mógł szukać. Ja mam tylko jedno pytanie. Czemu za granicą nie mają parawanów? To już taka plaża bez parawanów to w ogóle klimatu nie ma. Tak nie może być. A woda jak? O, chłodna, fajnie. Woda chłodniutka. I nie jest tu piaseczek, tylko jest taki mega drobny żwirek, więc być może to złoto się nie będzie zapadało. No nie, no jakie miejsce. Czemu ja tu wcześniej nie szukałem? Ja pamiętam, że tu przyjechałem, posiedziałem chwilę i stwierdziłem, że jadę dalej. A przecież to jest miejsce idealne do poszukiwań. Miejsca nie, miejscowych nie ma, bo nie widać domów dookoła, więc szansa, że ktoś z wykrywaczem tu przyjeżdża, jest mniejsza niż w takiej Makarskiej czy, czy w Tucepi, gdzie tam El Pirata na przykład mieszka. No kurde, ale mam tu dzisiaj roboty na cały dzień. Tutaj sobie już płynie ścieżka z wody, a płynie sobie z prysznica. Z normalnego prysznica darmowego można się opłukać, nie ma z tym żadnego problemu. To i to je, przebieralnie. No cała infrastruktura jest, także super. Jakby ktoś był zainteresowany kempingiem, to pole kempingowe jest bezpośrednio przy samej plaży. Nie wiem, jakie są ceny, no ja się tam nie będę pchał, ale jeżeli ktoś jedzie z rodziną kamperem, to może być to dla niego ciekawa opcja. Zanim pójdę poszukiwać, to przydałoby się coś zjeść, no i trzeba zapasy wykorzystywać, bo już i tak przeterminowane. Yy, gulasz węgierski dzisiaj będzie na obiad, szef kuchni serwuje, także będzie wyżerka. Zjem sobie wyżerkę i lecę do wody, ale mi się tu podoba. Najbardziej mi się podoba chyba ten cień, ja tu mogę stać i się nie pocę, coś cudownego.
Tym razem mam nadzieję, że dobrą ilość wody wlałem. No i faktycznie od spodu to aż parzy. Mam nadzieję, że się zagrzeje ładnie. Tylko główne danie sobie zjem. Wszystkie inne przekąski zostawiam. Będą na później. To aż parzy. Bardzo dobrze. Gorący gulasz węgierski sobie zjem. To będzie od razu energia na poszukiwania. Powiem wam, że to smakuje o wiele lepiej niż wygląda. Gulasz węgierski z racji żywnościowych naszych polskich mogę jeść w kółko. Bardzo dobra rzecz. Tak jak mówiłem, tak też zrobiłem i siedzę już w wodzie. Deusa odpalam, dzisiaj z Deusem. Jakoś ostatnio mi się z nim lepiej szukało, to dzisiaj też dam mu szansę. Manticorą jeszcze będę miał czas się pobawić. Słuchawki kostne, więc będę dobrze słyszał. A jest tutaj duży poziom hałasu. Nie ma się co dziwić, jest pełno ludzi. Dobra, szukam. Widzimy się przy pierwszym sygnale. Dobry znak, pierwszy sygnał dosłownie po metrze. I od razu lecimy z grubej rury. dwadzieścia cenciorów. No i jest tutaj masa sygnałów. Półtorej metra dalej. Półtora, półtorej. Nigdy tego nie pamiętam. Pisaliście mi wielokrotnie, a ja się nauczyć nie potrafię. Z zawleczka, ale cieszy to, że jest sygnał. Bo po ostatnich naszych miejscówkach to sygnałów nie było. A tutaj, proszę, jeden za drugim. Ale mocny sygnał. O, papierek. Niestety. Widzę w sicie jakąś monetę. W sumie takie podsumowania z sita będą o wiele ciekawsze niż, e, niż nagrywanie sygnałów, których i tak nie słyszycie. Nigdy nie znalazłem takiej monety. E, Bośnia i Hercegowina, ale, ale dwadzieścia czego? Fening. Tak? Fening. Niemożliwe. Bośnia i Hercegowina ma feningi? Feninga. No tak, do feninga, dwadzieścia feninga. Kolejna monetka ciekawa do kolekcji. Takie rzeczy lubię. Kolejny sygnał w sicie. I co będzie? Tym razem aluminium, kawałek od puchy. Nagle jakoś mi sygnałów brakło pół godziny temu. Tutaj jest aluminiowe oczko, ale wątpię, żeby to biło tak mocno, bo to był bardzo mocny sygnał. Ale wychodzi na to, że to małe aluminiowe oczko tak mocno biło. No nic, szukam dalej. Myślę, że jeszcze z godzinę i pójdę z ciekawości zamienić sobie detektory, żeby się trochę pouczyć tego Manticora. A to ktoś poznaje, co to jest? Kluczyk od hebla do rozłączania prądu. Komuś z łódki wyleciał. Bo skąd tu się by wziął? Z kampera raczej nie. Jedyna opcja to jakaś łódka albo jachcik, chociaż jachcik to na tak płytkiej wodzie raczej by nie przypłynął. Jest pierścionek, ale bił wysoko, czyli srebro albo, albo jakiś tombak całkowity. Tombak, miedź, niestety miedź. No ale jest jakaś biżuteria. Szkoda, że miedź, ale i tak cieszy, bo to pierwsza biżuteria jakakolwiek z tego kąpieliska.
Chyba w końcu mam srebrną biżuterię. Nie jest ona jakaś gigantyczna, ale jest to malutki medalik. Malutki medalik, malutka bozia z Medjugorje, Medjugorje, czyli stąd niedaleko, bo jestem bardzo blisko Bośni i Hercegowiny. Stąd też mnie nie dziwiły bośniackie monety. Bardzo fajnie. Mam jakąś zawieszkę, ale pytanie, czy jest złota. Pytanie tylko, czy jest złota. Wygląda lipnie, taki odlew chałupniczy. Ale metal jest całkiem... Wygląda jak złoto, tylko samoróbka. Nie ma punc, widać, że to takie jest odlane krzywo. Ale wagę ma. Więc kurde, może to jest jakaś złota samoróba. Do sprawdzenia w domu. Właściwie to tu będę mógł sprawdzić, próbą Archimedesa, tylko kółko ściągnę. No proszę, niech to będzie złoto. Przerwa się należy. No i powiem wam, że to złoto mi nie daje spokoju. Zaraz muszę wymyślić, w czym tu zrobić Archimedesa, żeby się dowiedzieć, czy jest to złoto. No bo jest takie parcie na to pierwsze złoto z Chorwacji. A dodatkowo wszedł film, to poodpowiadam sobie na komentarze. Jak tu jest świetnie w tym cieniu. O, w cieniu jest z trzydzieści jeden stopni, coś takiego. To jest naprawdę rewelacja. W porównaniu do tamtych trzydziestu siedmiu w słońcu to jest chłodniutko. Lipa. Niestety próba Archimedesa wskazała, że jest to albo bardzo słabej jakości złoto z niskiej próby, albo w ogóle nie jest złotem. No ale to był bardzo drobniutki przedmiot i próba Archimedesa mogła tutaj po prostu to zakłamać. Trzeba będzie sprawdzić w domu, bo wygląda to na złoto, ale no próba Archimedesa przy tak małych przedmiotach nie zawsze jest skuteczna. Taką mam nadzieję. No może jest skuteczna i to po prostu nie jest złoto, a ja sobie wmawiam. Zanim do wody wrócę, to jeszcze szybka przekąska. Ops. Mielonka z konserwy, z tej racji i sucharki. Wojskowe żarcie. Kiedyś myślałem, że jedzenie wojskowe to wiecie, takie dobrej jakości, bo przecież żołnierze to muszą tam porządnie jeść i w ogóle, a potem się dowiedziałem, że przecież to wygrywa ten, kto zrobi najtańszy przetarg, więc zazwyczaj jest to syf. Lecę jeszcze na trzy godziny do wody. E, bez kamery. Bez kamery dwie trzy godzinki sobie poszukam. Już i tak widzieliście te sygnały. Te sygnały wszystkie wyglądają tak samo. Jedynie jak się złoto trafi, to jest coś ciekawego, ale yy, szansa na to nie jest duża, a w takim upale męczy ten uchwyt na głowę. Dlatego was tu zostawiam w samochodzie. Widzimy się za chwilę, jak wrócę. Wiem, że słychać cykady. Nic na to nie poradzę. Staram się mówić głośniej, żebyście mnie słyszeli. E, wylazłem z wody. Nic ciekawego więcej nie znalazłem. Wszystko się zamknęło wokół kilku monetek i, i fejkowej e, biżuterii. Pierścionek, niepewnym złocie i srebrnym, srebrnej zawieszce. No, Życie, życie tak wygląda e, i tak wyglądają tutaj poszukiwania. Wychodzę, mimo że jest jeszcze wcześnie, bo mam jedną rzecz w głowie, którą muszę jutro zrobić i to jest rzecz gruba. Pamiętacie, jak na live wam mówiłem o tym, że na pewną wyspę, na którą nie da się dojechać samochodem, e, muszę przepłynąć kilometr wpław? To na tą wyspę jutro startuję. Oby tam coś było. Jak nie, to przeżyję świetną przygodę. Chcę to zrobić po prostu. W sensie, żeby nie było. Chcę poszukać na tej wyspie. Nie będę płynął kilometra wpław. To był głupi pomysł. Mam inne rozwiązanie. Ojeju, co tu się wydarzyło? Jakiś wypadek Google pokazuje po drodze do Dubrownika. Piękne widoczki. Trochę siatka je przykrywa, ale nie chce mi się je demontować na czas jazdy. Wieczorem i tak by musiały zakładać, to już teraz nie warto. A one nic nie przeszkadzają. No nic, no postoję sobie w tym korku, postoję. Może to się jakoś ruszy. Chciałem dzisiaj Dubrownik zwiedzić jeszcze, bo <laughs> byłem w Dubrowniku, a nie widziałem Starego Miasta. Z czystej ciekawości wam pokażę, ile jest stopni w samochodzie. trzydzieści trzy pokazuje termometr wewnętrzny mój. I gdyby tak było, to to jest absolutnie świetnie. Jest, mi jest teraz chłodno, autentycznie jest mi chłodno. Mimo że są trzydzieści trzy stopnie. Czyli ja się chyba naprawdę przyzwyczaiłem do tych temperatur. Tak jakby było teraz, no to jest rewelacja. Gorzej jak jest trzydzieści osiem. Tego jeszcze nie potrafię wytrzymać. I coraz bardziej kusi mnie Montenegro, czyli Czarnogóra. Znalazłem darmowy parking na Park Fortnite. I to podobno jest jeden z bliższych darmowych parkingów do Starego Miasta, które widzicie tam w dole. Jakim cudem ja wcześniej je ominąłem? Nie wiem. Bo ja na mojej poprzedniej wyprawie do Chorwacji to skupiłem się tak bardzo na poszukiwaniach, które i tak nie wychodziły, że nie zobaczyłem nic. I tym razem nie chcę popełnić tego błędu. Idę. O kurde. Zapach jest niesamowity. E, idę, tylko przestaję nagrywać, bo nie chcę, żeby mnie coś potrąciło, bo tu chodnika nie ma. Pan się przykleisz do barierki i też będzie bezpiecznie. Pewno, że tak. Nie ma chodnika, a tam z tamtego parkingu następnego jest bezpośrednie zejście w dół, dlatego tam idę. No dobra, ta ścieżka nie wygląda na prywatną. Tam akurat auto teraz jedzie. Kurde, ale tu ludzie mają przesrane i co, i teraz gościu musi tam jakoś zawracać? Ale bez sens. Znaczy, no bez sens, no co tu innego wymyślić? Ale współczuję, naprawdę współczuję tutaj mieszkać. I teraz do tyłu musi lecieć całą tą drogę. Masakra. Jeżeli bym tutaj mieszkał, to to jest chyba jedyne sensowne auto do posiadania w takim miejscu. Bo jak to tu inaczej? Już tu wszędzie ciasno, nie dziwię się, że oni wszystkie te samochody mają poobijane. Choć o dziwo, tutaj są... Aha, bo to przyjezdne. To dlatego nie są poobijane. Ja nie ogarniam, gdzie tu jest uliczka, gdzie tu jest czyjeś podwórko. Jak oni się tu w tym łapią wszystkim?
Kurde, ja to się czaję z jakimiś parkingami, kilometr od miejsca docelowego, tu myk. Wysepka na środku, zaparkujmy. Ja się nie czepiam, bo ja tam lubię, to jest kreatywne podejście do parkowania. Jest miejsce, stajemy, nikomu nie przeszkadzają. Ja jako pierwszy mogę obejść takie autko bez problemu. No dobra, dotarłem. Nie było to jakoś super trudne. Tylko właściwie to ja jestem najgorszym podróżnikiem, jaki może być i nawet nie wiem, co tu zobaczyć, więc stoję przed tą tablicą i sobie czytam. Jakby coś było o Roman, jakby pisało, to bym sobie jakieś rzeczy Romana obejrzał, a bez Romana to kto wie, co tu oglądać. Dobra, tam jakieś zwiedzania z planem. Trzeba iść przed siebie. O, tu mi się podoba, idę w dół. Choć to nie jest dobra taktyka, bo potem będę musiał iść do góry. Ale jakoś to przeżyję. I tutaj serio mieszkają ludzie. <laughs> Tu sobie ktoś pranie wywiesza, tak jak gdyby nigdy nic. W takim miejscu. No ja da naprawdę współczuję. A gdzie oni auta zostawiają? Codziennie chcąc wyjechać choćby do sklepu po bułki, to, to takie korki. Trzeba mieć naprawdę mocne samozaparcie, żeby tutaj mieszkać. Tak jak sobie idę, to sobie pogadam chwilę. Ostatnio na wykopie ktoś pisał, że takie podróże jak moja czy Odyna to jest jedna wielka głupota i jak tak można? Normalny człowiek na naszym miejscu zamiast budować kampera e, powinien kupić sobie kabrioleta, żeby jeździć sobie tutaj kabrioletem po Włoszech albo po Chorwacji i nocować w Airbnb i też by wyszło tyle samo co bus. No tak, ale kurde, busa masz na lata. A wydać siedemdziesiąt koła na jeżdżenie kabrioletem i nocowanie w hotelach. No, ile trzeba mieć lat, żeby wpaść na takie pomysły? Czasami tego nie rozumiem, ale tak mnie to rozbawiło, że aż wam opowiedziałem. Może kiedyś coś nawet zjem. Jakby mieli gdzieś tu kebaba, to czemu nie? Ale się ten kamień wypolerował. Dosłownie tu jest jak na lodowisku. Nie wiem, może po prostu moje obuwie jest nieodpowiednie. Zlazłem chyba z tego głównego miejsca, gdzie tam ludzie przebywają i idę. Nie wiem, gdzie idę. Idę w stronę murów. Chciałbym wejść na mury. Nie wiem, czy się da. Pora sobie zrobić przerwę. A akurat mam kumpla. Ej, kumpel, no tyle czasu siedzieliśmy, a teraz co? Aha, trzeba się położyć. Też by tak chciał. Dawne otwory strzelnicze teraz służą jako magazyn. O nie, w sumie tutaj te, tu kotki sobie żyją. Karmę tu mają nasypane, nasypaną. Fajnie, że ktoś się tu nimi zajął. Taki kącik im stworzył. Nie za ciekawy, no ale lepszy niż żaden.
Zimą będą się miały gdzie podziać. No proszę, wystarczy przejść przez otwór w ścianie i jest kąpielisko. Ale domyślam się, że tutaj nurkowanie z detektorem mogło być trochę zabronione przy takich zabytkach. Co to za nielegalne zbiór? Proszę nie wstawać, ja tylko na chwilkę przejdę. Dobrze? Proszę nie wstawać, nie fatygować. Ja tutaj boczkiem. Ostrożnie. Ej, ale ciebie to bym pogłaskał. Dobra, okej. Rozumiem, boisz się trochę. Remonty. No jakby to była restauracja, to aż bym tutaj sobie pojadł. Czy ty się mnie nie wystraszysz? Nie wystraszysz, bo ty domowy z obróżką. Pierwszy raz widzę kota, który wygląda jak moja. Jak moja kulcia. W sensie taką sierść ma, bo to moja kulka też jest mieszaniec, to żaden rasowy kot nie jest. I tu ten wygląda tak samo. Identycznie. Tylko kolorki inne. Dobra, koniec kontentu kociarzowego. Wystarczy tych kotów jak na jeden odcinek. Doszedłem chyba na jakiś główny plac. Przy jakimś kościele, katedrze. Nie wyzywajcie mnie, że nie wiem co to. Ja tylko taki, wiecie, przechodzień. Żaden opowiadacz ze mnie nie jest. Wracam już w kierunku samochodu. Zobaczone, klimat poczuty, a teraz trzeba odwiedzić Konzuma i kupić sobie ze dwa banany. Ale te całe rzeźbienia i ornamenty to ładnie porobili. Ciekawe, ile to kosztowało z metra. No ale tego gościa ewidentnie trzeba pogłaskać po nosie. Widać, że robią to wszyscy. <laughs> Nie wiem czemu. Jestem bardziej mokry niż podczas tych wodnych poszukiwań. O kurde, przeliczyłem się, w dół się szło łatwo. A do góry wleźć nie było tak łatwo. Jadę do Lidla. E, Nie byłem jeszcze, odkąd weszło euro w Lidlu, a podobno w Lidlu jest teraz najtaniej. Nie wiem, jak to działa, że chorwackie sklepy musiały podnieść ceny, a Lidl podobno został na starych cenach. E, więc jadę do Lidla na jakieś zakupki. Potankuję. Kurde, jak ja dzisiaj miałem taki problem, to ja nie wiem, czy mój jutrzejszy plan jest, jest możliwy do wykonania. Mam wątpliwości. No o tym muszę wam powiedzieć, bo aż sam nie mogę w to uwierzyć. Wczoraj sobie gadałem wieczorem z kolegą, z tym jedynym, którego mam w realu takim, takim porządnym. Eee, ten, który zresztą od ojca seniora busa robił. I tak gadaliśmy sobie o Weworze, bo ja tą współpracę wziąłem tak, wiecie, bo lodówka się przyda do busa, a się okazało, że to jest całkiem fajna strona i jak tak siedliśmy sobie, to tam jest naprawdę wiele ciekawych rzeczy do warsztatu. I tak wczoraj gadaliśmy, że kolega chciał kupić bananka od nich, takiego pięciotonowego. I, i, i gadaliśmy cały czas o tym bananku. Bananek, jak ktoś nie wie, to jest taki podnośnik pneumatyczny. I dzisiaj mi piszą maila, czy nie chcę bananka pneumatycznego pięciotonowego. No to jest, to jest aż niesamowite, nie?
No, ciężkie to jest do uwierzenia, ale cieszę się, że Vevor chce kontynuować współpracę, bo e, podoba mi się ta strona i jak na początku myślałem, że to jest jakiś, wiecie, badziew, mówię, wezmę, przetestuję, to się okazało, że to jest w porządku. I, i myślę, że będę kontynuował dalej współpracę, bo czemu by nie? To jest niesamowite. W Lidlu ceny praktycznie w ogóle się nie zmieniły. Czyli dostały po tyłku wszystkie sklepy chorwackie, <laughs> a zagraniczne nie. W sensie zagraniczne, no, no akurat Lidl i Kaufland, więc niemieckie. Eee, ceny stoją, tak jak było rok temu. Kolacyjka, dwie bułki, serek wiejski, tu się on inaczej nazywa, tu jest Cottage Hese. E, oprócz tego będzie grzeszone, kupiłem sobie coś takiego, nie wiem, no jakoś tak nie jadłem tego z, z rok albo półtorej. E, wpadło mi w ręce. No i napoje. Napoje już kolorowe. E, miałem pić wodę, ale e, no jak piję tu wodę, to ja tu w ogóle energii nie mam. Nie wiem, czy to jest jakoś powiązane. Mimo wszystko nadal są zero. E, pewnie jest nadal chemia, ale przynajmniej nie ma cukru. Jakiś plus jest. Ostatnio na tym byłem. Piłem cały czas tylko i wyłącznie to i, i schudłem tam parę kilo, jak byłem w tej Chorwacji. No, samo poczucie leci w dół niesamowicie, jak się pije wodę i człowiek chodzi taki zdenerwowany, a na jutro muszę mieć coś konkretniejszego do picia na jutrzejszą wyprawę. Dobra, teraz poszukiwanie miejscówy na noc. Przyjechałem do, do portu, tutaj gdzie promy wypływają. Ale mnie zmęczenie wzięło. Ile tu kosztuje to auto osobowe za cały dzień? trzydzieści euro. Niedobrze. Bardzo niedobrze. No ale no co no. Trzeba szukać dalej. trzydzieści euro. Kurde, sto pięćdziesiąt złotych za parking. Sporo. Trzeba coś wymyślić. A, no i jeszcze szybkie podsumowanie. Wywaliłem wszystko z torby, bo na jutro muszę mieć pustą. I tak, śmieci. Duża ilość. Jak na piaskowe kąpielisko to jest naprawdę duża ilość. I to zobaczcie, że nawet takie, takie mniejsze przedmioty udawało się wykopać. Nawet takie mniejsze foliki, gdzieniegdzie tutaj można wyhaczyć. Także ten Deus jest czuły nawet w słonej wodzie. I z ciekawszych znalezisk, no to przede wszystkim biżuteria, czyli prawdopodobnie sreberko z Medjugorje. Dodatkowo pierścioneczek niestety miedziany. No i monetek tyle co widzicie, no. Tyle co kot napłakał. Wydaje mi się, że ich było więcej, może którąś już wyciągłem. No i oprócz tego ten róg, ten, ten, pół, ten półksiężyc, który nie wiem, czy jest złoty, czy nie. Już go schowałem do samochodu, nie będę wyciągał. Tak by to wyglądało. Pół dnia poszukiwań.
Miejscówka przy samej głównej trasie. Nie przeszkadzają mi jeżdżące samochody, jak spałem w ciężarówce, to się przyzwyczaiłem do tego dźwięku i nawet on mnie usypia, jak mi tak coś przejeżdża i bujnie trochę kabiną. Ale druga część widoku jest rewelacyjna. No spać w takim miejscu, wow, coś pięknego. I darmowy parking, a tam gdzie teraz widzicie, jest prom. Tylko niestety, żeby przejść przez tą przepaść, trzeba zrobić półtorej kilometra dookoła. Ale to tam wiecie, pół godzinki i zrobione. Idę spać, bo mnie zmęczenie bierze.